Witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Coco i 200. odcinek Wyzwania Dziesięcioleci. Tak, nie przysłyszeliście się, dzisiaj jest 200. odcinek tego wyzwania. Czyżbyśmy ścigali dynastię albo modę na sukces? Zobaczymy, czy producent, czyli ja, sprosta temu zadaniu. Zostawmy jednak tę sprawę na przyszłość, a teraz skupmy się na dzisiejszym 200. odcinku. Nie wiem, kochani, czy zwróciliście uwagę, ale mamy ustawione przed naszym domem przepiękne halloweenowe dekoracje. I tak, kochani, nie mylicie się, zresztą tytuł odcinka mówi sam za siebie. Dzisiaj odbędzie się przyjęcie halloweenowe u Hawthornów. W latach 50. odbywały się już takie imprezy, ponieważ znalazłam informację, że 31 października 1920 roku w mieście Anoka w stanie Minnesota odbyła się pierwsza w USA parada z okazji Halloween. Jej uczestnikami byli mieszkańcy przebrani w kolorowe stroje popularnych postaci i nasza rodzinka, kochani, także ma przeurocze, według mnie, ma przeurocze kostiumy, a w co się ubiorą nasi goście, tego nie wiem, nawet ja, będzie to dla mnie także wielka niespodzianka. Chcę jeszcze powiedzieć, że w 1937 roku Anok ogłoszono światową stolicą Halloween i, kochani, od teraz w naszym wyzwaniu dziesięcioleci będziemy już mogli spokojnie organizować przyjęcia halloweenowe, czy jak wolicie, upiorne przyjęcia. No to co, kochani, chodźmy do środka, nie? Na zewnątrz już widzicie, jak Griffin oczywiście, bo to Griffin powiesił te piękne dekoracje, nawet zrobił, słuchajcie, takie cudowne dynie, dynie ducha i klasyczną. Powiedzmy, że to też zrobił. Powiesił te okropne pająki. <laughs> Nie wiem, jak będę na nie mogła patrzeć. Pajęczyny. No a w środku co tutaj? W środku no nie szalałam za bardzo, bo chciałam, żeby było w miarę skromnie, ale tutaj, kochani, goście będą mogli zobaczyć też dynię. Straszydło takie z papieru. Jody, kochani, nasza artystka, zrobiła domek wiedźmy. Tu wygrzebaliśmy na targu staroci takie stare garki, kochani, no i takie światełka. Powiedzmy, tu są, kochani, z papieru różne duszki latające zrobione. Ali znalazła, kochani, stare jakieś obrusy, wiecie, takie dziurawe, więc to jeszcze poszczępiła, przykryła różnego rodzaju stoły, tutaj dała przysmakami miskę.
Tutaj, kochani, postawiliśmy stół do robienia dyni. Myślę, że nawet możemy włączyć już jakąś straszną muzyczkę, żeby nam tutaj grało coś. Pod warunkiem, że znajdę. O, straszna muzyka. A w naszej jadalni kuchni tutaj, kochani, przyłożyliśmy do robienia drinków nasz barek. Tu także są te latające duszki. A tutaj oczywiście jest szwedzki stół. To są, kochani, wszystko młode. To wiadomo, że moi simowie tego jeść nie mogą, ale zaraz nasza Alice przygotuje wszystko. Właśnie zbiera się do garów. A szkielecik naszej krówki będzie straszył dalej w naszym mini ogrodzie. No to co? Ja już puszczam grę. Niech się dzieje, co duchy nam przyniosą. Jestem ciekawa, co dzisiaj się, kochani, wydarzy. W ogóle wiem, że zaczynamy dzisiejszy odcinek dość późno, ale ja to zrobiłam specjalnie, żeby, kochani, jakiś klimacik był. Jak widzicie, mamy tutaj Halloween. No i halloweenowe, kochani, tradycje. Momencik, bo ja bym chciała, żeby on przede wszystkim nakrył mi do stołu i zrobił tackę z drinkami, żeby przygotował. No a wróćmy do naszych tradycji, kochani. Przede wszystkim przebieranie się, prawda? Musimy się przebrać. Zaprosiliśmy już gości, przybędą o godzinie 17 i o tej oczywiście rozpoczynamy nasze przyjęcie. Mamy mieć upiorny nastrój, no i ozdobić nasz dom, abyśmy się wszyscy radowali. Czekajcie, ja tutaj pomogę im i wyciągnę pierwszą rzecz, którą przygotowała Jody. O, mała, widzę, że już zjadła. Bardzo ładna kwota, kochani. Możesz małą w ogóle wyciągnąć, gdybyś był taki miły. Dzięki, złotko, to tam szykuj, szykuj dalej. Możesz tutaj w ogóle zostawiać dobrodziejstwa. Jeżeli chodzi o Griffina, kochani, to on dzisiaj nie był w kancelarii prawniczej. Dzisiaj nie był. Co się dzieje, Kiciuś? Czyżbyś się bał? Słuchajcie, Herosik się boi, pewnie tej muzy. Co się stało? Spokojnie, Kiciusiu. Wszystko jest w porządku.
Moment, zatrzymam na chwilkę grę. I kochani, dzisiaj nie był na swoim stażu, ma jednak wszystko przygotowane do kolejnego dnia pracy. Był natomiast na zajęcia na uniwersytecie. Jeszcze nie napisałam pracy semestralnej, to znaczy on nie napisał, ani nie przygotował prezentacji, ale postaram się to zrobić, aby było w kolejnym odcinku, ale w kolejnym odcinku, wiecie, u Hawthornów, nie u Graysona. Co ta kobieta robi, słuchajcie, z nogami? <laughs> No i wiesz co, Alice? Wiesz co, Jody? Ej, no. <laughs> Dobra, nikt tego nie widział. Nie ma sprawy. Tobie się chciało trochę siku, więc mógłbyś mi iść skorzystać. Ja wam najpierw pokażę przebranie naszej małej, bo ma przeurocze, kochani, przebranko. Podejdź tutaj, podejdź, podejdź, żeby cię wszyscy, moja duszko, widzieli. O, proszę, kochani. Nasza mała dynieczka, no popatrzcie, no wygląda rozkosznie. Nie wiem, co mi się bardziej podoba, czy ta urocza czapeczka, czy te pomarańczowe rajtuski. Chyba wszystko, tak, chyba wszystko mi się podoba. Moja droga, chodź pogłaszcz i pogawoż do herosika. Jasne, że zaczynamy. Nie, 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 mój drogi. <laughs> To nie jest strój, który ja dla ciebie przygotowałam. Ja mam specjalne wymagania. Proszę, no wiedźmę. Ale kolorystycznie dobrała się do córki. Chodź tu, pokaż się. Jody, ty też zmień strój. No i chodźcie, pokażcie mi się. Lecą, kurczę, te ubrania. Wiesz co, Jody, chciałabym, żebyś wygłosiła Herosikowi kazanie, bo mi tutaj lata. Nie da się to tutaj zmieścić. Dobra, nie będzie tutaj. Zaraz załatwimy z kotem sprawę. O, już zaskoczył. Patrzcie, jak Jody fantastycznie wygląda, ale spójrz tutaj, moja droga. Wykapana Dorotka, nie? No wygląda przeuroczo. Kochani, ona jest smutna, bo jej siostra Lucinda dzisiaj umarła. Mogłabyśmy jej wypolerować. A nasz pirat, kochani, bo Griffin jest przebrany za pirata, tam z czarownicą rozmawiał. Widzisz, mówiłam ci, że dobrze, że inny strój masz, moja droga, bo byłoby niesamowite. Popa. Podziękuj siostrze za przybycie, popraw jej humor, porozmawiaj o kostiumie.
Tutaj Sally się przebrała za cheerleaderkę. Możesz też pochwalić jej kostium, podziękować za przybycie. Dyniusiu, chciałabym ciocię Filipę znasz. A któż to jest? Słuchajcie, muszę zatrzymać grę. Ej, w latach 50. byli już Star Warsi? Ja te pierwsze filmy oglądałam. Jeju, widzi, jaka stara jestem. Dobra, może to wytnę, nie zapomnę. Ale nie pamiętam roku produkcji. Już będę musiała sprawdzić, jak nie zapomnę. Ale to chyba nie w latach 50. No to z wyprzedzeniem wyszły mi Simsy. No to Teo, słuchajcie, nie dość, że niesamowity pisarz, to jeszcze wizjoner. Może się podzielić z nim miłością. Chciałabym, żebyś pośpiewała o naszym halloweenowym święcie. Przeprowadzimy ożywioną rozmowę. Podziękujemy za przybycie. No dziewczyny, popa popełniłyście. Nie wiem, co ona tam maluje. Możemy porozmawiać o wykwintnym gotowaniu i podziękować. O, 3 lejle, słuchajcie. Ho, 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 ho. No to nieźle. Słuchaj, ciotka przyszła, mogłaby się przywitać, kuzynka. A tu jest też ciotka Dina, ciotka Antoinette i wujcio Jake, a także James, u którego byliśmy już ostatnio. Ja myślę, że ja sobie utworzę po prostu grupę. Tak, utworzymy sobie grupę, żebyśmy mogli po prostu, ale nie z mężem, tylko tutaj weźmiemy inny. 3 lejle. No to <laughs> nie wiem, dziewczyny, czy to jest dobry pomysł. Podziękujemy oczywiście za przybycie. A tutaj? Kim jesteś? No co jest z tym motywem Gwiezdnych Wojen? Chodź, podziel się też miłością, żebyś poznała swoją rodzinkę, tą bliską i daleką, żebyś już miała jakieś krewne. No ale słuchajcie, drinki i nasze straszne ciastka idą bardzo ładnie. Mógłbyś podzielić się wskazówkami dotyczącymi towarzyskiej Simów, podziękować za przybycie, pośpiewać o święcie halloweenowym, pogadaj z przyjacielem, popraw mu humor, on się już coraz lepiej, słuchajcie, czuje po śmierci swojej